Dzień dobry wszystkim, ja nazywam się Elżbieta i prowadzę projekt Wymatriksowana. Wszystko się tak naprawdę zaczęło od podcastu, no i w związku z tym podcastem jestem dzisiaj tutaj. Jeszcze nie mogę przywyknąć, ponieważ jestem na wizji po raz pierwszy, ale zdecydowanie mikrofon przestał mi już wystarczać. Więc dzisiaj mocny makijaż, bo mam wychodne. No nie przywykłam, popatrzę sobie tak w pogląd do, do siebie w tym wydaniu, jak i mocne światło, ale yy, dobra, dzisiaj opowiem o czymś bardzo ważnym. To będzie taki mój pierwszy um, film na kanale, w związku z tym, że uznałam, że to jest bardzo rzecz ważna i muszę o tym powiedzieć, dlatego, że ludzie zaczęli naturalnie do mnie przychodzić. Jest to związane z właśnie moją działalnością w internecie. Zaczęły się pojawiać jakieś zapytania i pomyślałam sobie, że skoro już publicznie opowiadam o wielu rzeczach związanych na przykład ze zdrowiem, e, tak a propos, <coughs> jestem jeszcze świeżo po grypie, więc niestety to będzie słychać, mam takie niecodzienny głos, zatkany, zatkane zatoki, także wybaczcie. Pomyślałam sobie, że skoro mówię pewne rzeczy związane ze zdrowiem już publicznie, no to biorę za to odpowiedzialność. I w związku z tym dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o ważnych rzeczach, które muszę przedstawić publicznie. To tyle słowem wstępu. Pierwsza rzecz, pierwsza rzecz, jaką spotykam u ludzi, z którymi po prostu zaczynam współpracę. Ludzie, <clears throat> mając bardzo często przewlekłe choroby, tak zwane. Nie lubię w ogóle słowa choroba, ale mają zapalenia, mają chroniczne problemy ze zdrowiem, bądź też tak jak mi na przykład mówili lekarze. Ach, tam pierdolnik mam, nie chcę tego pierdolnika pokazywać. Lekarze mi na przykład nie straszyli w ogóle nowotworem, workiem stomijnym i twierdzili, że problem, z którym ja się borykam w życiu, to jest kwestia nieuleczalna, okej? Czyli miałam taką, powiedzmy sobie szczerze, niezbyt przyjemną diagnozę oraz perspektywę na swoje życie. I przychodzą do mnie kobiety, które mają podobne problemy i zadają mi pytanie, co zrobiłam, jak sobie pomóc, żebym im powiedziała konkretny przepis, recepturę, najlepiej na jednej kartce, wydrukowała, wysłała P D F-em i one w miesiąc albo jeszcze krócej będą zadowolone i powiedzą, oh yes, to mi pomogło. I powiem Wam, że prowadzić klienta dietetycznie wydaje mi się, że nie jest trudne, ponieważ w ogóle systemowy, systemowi dietetycy tak zwani, którzy są uczeni w jednym nurcie, że musimy wszyscy jeść białko z mięsa na przykład, chcąc pobrać aminokwasy, odwalają oczywiście kawał dobrej roboty, ponieważ często ludziom pomagają, ale Powielają pewne schematy myślowe, które są szkodliwe i które nie są prawdą. Tak samo jak w medycynie. Ja chciałabym przede wszystkim po pierwsze powiedzieć jedną ważną rzecz. Coś takiego jak choroba, mimo że istnieje w świecie medycznej, rockefellerowskiej medycyny konwencjonalnej, to jest tak naprawdę nasz organizm, musimy zmienić swoje nastawienie i podejście, który błaga nas o oczyszczenie i powodując szereg różnych objawów, które nazywamy chorobą, on nas prosi o to, abyśmy się z sobą zajęli. Bardzo często też, gdy nasze ciało fizyczne choruje, choruje tak naprawdę nasza dusza. I te y, rzeczy są ze sobą związane ściśle. To kompleksowo się przepięknie, u nas wszystko holistycznie w ludziach, y, tak jak wiemy już, y, Recall Healing, y, totalna biologia, ustawienia i tak dalej. Wiele jest dziedzin, które już to udowodniły i które to pięknie tłumaczą i można pracować tymi metodologiami. Natomiast jeżeli wy żyjecie życiem nie na swoich zasadach, kiedy uprawiacie taki duchowy samogwałt notorycznie na sobie, to włącza się program samounicestwienia, który doprowadza was właśnie do choroby. I nie można leczyć człowieka, nie można prowadzić człowieka wyłącznie dietą bez rozpatrzenia jego mentalu. Tak samo nie można pracować z człowiekiem, chcąc go uzdrowić, bez wzięcia odpowiedzialności. Tak naprawdę człowiek ten bierze odpowiedzialność, ale nie można leczyć wyłącznie siebie jakimiś, wiecie, spirytualnymi metodologiami bez wzięcia za fraki tej sfery materialnej, duchowej trzy D, gdzie trzeba rano wstawać, mamy ciało, mamy pojazd i my się tym pojazdem poruszamy w tej przestrzeni, która jest duchowa, bo wszystko jest duchowe, ale jesteśmy cały czas istotami zawieszonymi w przestrzeni fizycznej. I teraz nie jesteście w stanie prowadzić klienta, tak jak mówię, jak to robią na przykład dietetycy, którzy rozpisują dietę i ich więcej nic nie interesuje, tylko czy klient będzie podążał, czy nie. Natomiast nikt nie pracuje z głową. A jak się okazuje w przypadku tak zwanych restrykcyjnych diet, a to nie są restrykcyjne diety, tylko nasz naturalny system odżywiania, który jako człowiek powinniśmy przestrzegać, czyli jedzenie jak największej ilości warzyw i owoców, bo to jest dla nas naturalne, my pochodzimy z natury, jesteśmy częścią natury i powinniśmy spożywać naturę. To się w dzisiejszych czasach, we współczesnym świecie mm, przyjęło jako coś, co jest nienaturalne. Trzeba ludziom tłumaczyć, że okej, w porządku, warzywa są spryskane, owoce są spryskane, no jak bardzo się postarasz, to możesz również e, <coughs> dostać od rolnika, możesz dostać organiczny, możesz więcej zapłacić, możesz mieć dobrą jakość, ale wciąż trzeba tłumaczyć ludziom, że rzeczy, które są naturalnie dla nas najlepsze, są zdrowe. Bo przecież lepiej easy sobie kupić na dziale słodyczy jakieś ciastka, nie? No, no przecież zdrowiej będzie niż te pryskane warzywa, wiecie. I tutaj Dochodzę do konsensusu, jaki spotykam niestety z ludźmi, e, rozmawiając. Moja główna myśl. Dlaczego ty się okłamujesz? Kwestia odżywiania tutaj jest tylko dzisiaj pretekstem do tego, żebym mogła powiedzieć o tym, jak my bardzo ludzie bullshitujemy się. Każdy we swojej głowie indywidualnie. I to, co ja nazywam Matrixem i w ogóle skąd się tak naprawdę wzięło u mnie początkowo e, e, takie pojęcie w przestrzeni mojej, poza tym, że był film i wszyscy zaczęli w ogóle wraz z wybuchem pandemii mówić o Matrixie. Matrix to jest przede wszystkim coś, co ty tworzysz sobie sam we własnej głowie, zupełnie nie mając świadomości tego. Żyjemy na automacie i mnóstwo naszych decyzji i wyborów, wszystkiego, co w życiu robimy, pochodzi z nieświadomości. I no jest taka teoria, mówi się, że pięć procent pochodzi tak naprawdę ze świadomości, a z podświadomości jest cała reszta. Słuchajcie, jeżeli my zaczniemy żyć świadomie, dlatego nawet mówię o tym u siebie na podcastach, praca z własną głową, mindfulness, praca z własną uważnością, nawet kiedy spożywacie posiłek codziennie, żeby jak najmniej jechać na tym automacie, na tych programach, które nam zostały wszczepione, których kompletnie nie jesteśmy świadomi, powoduje, że my stajemy się coraz bardziej ludźmi świadomymi, wzrastamy i w związku z tym jesteśmy gotowi na zmianę i posiadanie, posiadanie zajebistego życia, o którym każdy marzy. Tylko że tutaj jest szkopuł cały, który pojawia się już w interakcji mojej z ludźmi, kiedy rozmawiam i rozmawiamy tylko o diecie. Wydawać by się mogło, jedna z wielu dziedzin w życiu, która jest bardzo ważna, tak? Jeden składowy jakiś tam z wielu, z wielu poszczególnych elementów. Pojawia się, uwaga, co? Ja się śmieję, że to jest, słuchajcie, wymówkologia, wymówkologia stosowana. Czyli zawsze słyszę, ja próbowałam już wszystkiego. Ja mówię, tak, opowiedz mi o tym. Zagłębijmy się gdzieś tam w meandry tego, co robiłaś, co robiłeś. I jak się okazuje, no ten człowiek nie dość, że nie robił po pierwsze wszystkiego, to po drugie próbował tylko takiej, naprawdę takiej, jakby to powiedzieć, góry lodowej wierzchołeczka. Był tam, na tym wierzchołku góry lodowej. On nie spróbował nawet tego połowy, co mógłby, czym ja dysponuję, co ja przeżyłam empirycznie na sobie. Ale ten człowiek z, jakiejś, z jakiegoś powodu, uwaga, i to będzie bolało, nie chce spróbować tego, dlatego, że to jest trudne. I teraz, żeby była jasność, ja tego nie oceniam, ja tego nie chcę przepuszczać przez swój filtr mojej oceny, tego, co na ten temat ja sądzę. To jest nieistotne. Natomiast fakty są takie, że człowiek, który ma realne zagrożenie życia, który przeszedł szereg różnych operacji skomplikowanych, interwencji chirurgicznych na przykład na swoim brzuchu, na swoich intymnych narządach płciowych kobiecych. Człowiek, któremu grozi realne zagrożenie życia, ten człowiek się godzi na oddanie swojego losu lekarzom, w ręce białych fartuchów i zawierza własne życie, zawierza całą odpowiedzialność za to życie, na przykład chirurgom. Na logikę rzecz biorąc, chirurg jest szkolony po to, żeby ludzi ciął, żeby usuwał. On nie będzie mieć wiedzy z innego zakresu, ponieważ tak jest skonstruowany ten system. I człowiek świadomy, który wie, jak jest w ogóle początek medycyny i jak zostały zmodyfikowane na przykład podręczniki na przestrzeni lat. Człowiek, który wie tak naprawdę, że w świecie nie chodzi o to, żeby nas leczyć, żebyśmy byli zdrowi, bierze odpowiedzialność za swoje y, życie we własne łapy. Natomiast człowiek, który nie jest świadomy, który przychodzi do mnie i pyta się o dietę, on ma do przepracowania ogromną mentalną pracę. On ma do zrobienia kupę roboty i powiem Wam, że to wymaga odwagi, to wymaga wielkich jaj i to wymaga zaangażowania, bo to pobiera mnóstwo energii. Pobiera tyle, ile fabryka dała, żebyśmy na dany moment w życiu skupili się na jednej ważnej dziedzinie, która nam to życie rozwala, czyli nasze zdrowie, tak jak to mi moje życie skutecznie moje zdrowie uprzykrzało, <coughs> chociażby przez permanentny ból. I tak powiedziałam, że zapętliłam i nie pamiętam, co powiedziałam. Ale człowiek, który jest przekonany, że tak jak przez lata chodził po receptę i leki miały mu jakieś medycy- medycyna, pastylki, kapsuły, syropki, sterydy, statyny, antybiotyki, że farmacja ma mu załatwić jego problem ze zdrowiem, jest przyzwyczajony, że widzi efekty natychmiastowo, ponieważ objawy znikają. I taki człowiek, przychodząc do mnie, jest święcie przekonany, że możemy sprawę załatwić, owszem, inną metodologią, taką być może, o której lekarze nie wspominają, ale zrobimy to rachu ciachu i on będzie już zadowolony, ok? Możemy to zrobić w ten sposób najlepiej, bo mam pięć minut. Mogłabyś się streszczać, Elżbieta? I słuchajcie, tutaj oczywiście hiperbole, przedstawiam to w sposób dosyć karykaturalny, bo nikt się tak nie zachowuje, ale w sposób przejaskrawiony mówię o tym, ponieważ nie jesteście w stanie się uzdrowić, kiedy nie zmienicie własnego nastawienia. I dlatego dzisiaj o tym nastawieniu tak dużo będę mówić w odniesieniu do zdrowia, ale to się tyczy każdej, absolutnie każdej sfery w waszym życiu. Jeżeli cokolwiek chcecie w waszym życiu zmienić i mieć, nie lubię słowa zajebiste, ale to jest takie dobre określenie tego, jakie życie chcecie mieć, to nie będziecie w stanie ruszyć z miejsca w ogóle, kiedy będziecie cały czas żyć w spekulacjach, we własnej głowie, we własnych wymysłach, w własnych przekonaniach, które są błędne. Bo wymówkologia stosowana. No ja próbowałam, ale ja się źle czułam.
Mówię, aha, czyli, czyli okej, czyli w porządku, czyli rozumiem, że dobra, ty się źle czułaś, miałaś kilka operacji, jest prawdopodobieństwo, że będziesz mieć kolejne, ale nie zaryzykujesz tego złego samopoczucia przez jakiś czas, żeby siebie uzdrowić, bo na pewno niczego nie stracisz, może się tylko polepszyć. W najgorszym wypadku może być sytuacja taka, jaka jest obecna. Natomiast nie jesteś w stanie się przemęczyć kilka miesięcy, żeby siebie uzdrowić i wolisz zaryzykować kolejną operacją i nie wiadomo czym, i przyszłością, która się maluje w bardzo czarnych barwach, tak jak ci to też mówią lekarze, jak ci to przedstawiają. Okej, twój wybór. Nie mnie oceniać. To jest twoja wola i to jest to coś pięknego, co dała nam energia boska, która nas stworzyła, kreacja. Mamy wolną wolę, to jest twój wybór. Chcesz w to wierzyć, to jest twoje przekonanie, że ty nie możesz. Okej, ale przychodząc do mnie i prosząc mnie o poradę, o jakieś takie kierownictwo, o poprowadzenie, zamykasz sobie drzwi samemu, przed nosem, na możliwości nowe, na opcje, na to, żeby mieć otwarty umysł, poszerzoną percepcję i świadomość, że to, czego bardzo pragniesz na poziomie świadomym, znajduje się zawsze po drugiej stronie strachu. I teraz po stronie świadomej, no właśnie, świadomie zapytać, zapytać każdego człowieka, każdy powie wam, że chce być szczęśliwy. Kto chce być szczęśliwy? Ręka do góry. Ale jak się okazuje, na poziomie podświadomym, podświadomym my jesteśmy tak zakodowani, że my często sami siebie autosabotujemy, wierząc w rzeczy, które nam nie służą, które nas absolutnie zabijają i doprowadzają do takiego totalnego wymarcia energii życiowej w naszym ciele, że dostajemy nowotworów i po prostu umieramy w najgorszych wypadkach. Więc to dzisiaj, co mówię, to jest, to jest naprawdę kompleksowe, ale trzeba sobie zdawać sprawę, że wasze życie jest w waszych rękach. I jeżeli przychodzicie do kogoś na konsultację, u mnie naturalnie pojawiały się, zaczęły się pojawiać pytania na Instagramie, zaczęły się pojawiać maile. I jeżeli wy mówicie, no ja jednak próbowałam wszystkiego, ale, i zawsze prawda jest po tym magicznym słowie ale, ale jednak to nie dla mnie. A wiesz, bo ja się źle czułam. A wiesz, jednak ja muszę mieć trochę gotowanego. A wiesz, jednak surowe to nie dla mnie. A jednak te owoce... Skończ tam, gdzie zaczynasz. <laughs> Bo to wszystko służy usprawiedliwieniu samego siebie, że trud, który wziąłeś na bary, był, po prostu cię przerosnął. Był zbyt, zbyt yy, intensywny. Bardzo często jest tak, że jak chcemy coś usilnie zmienić w życiu, to się my napinamy jak taka guma od majtek I tworzy się opór, więc siły równoważące wszechświata w ten sposób działają, że y, niestety zaczyna nam się odbijać czkawką własne postanowienie. Wszyscy to znamy y, z, właśnie zaraz nowy, no, nowy rok. Postanowienia noworoczne, nagrywam to tuż przed Nowym Rokiem. Y, odbija się to, ponieważ zbyt duży opór y, utworzyliśmy, chcąc coś bardzo zmienić. Rzeczywiście, to musi być proces, to musi być stopniowe. Nie możesz z poniedziałku na wtorek rzucić się na owoce i nagle jeść w stu procentach owoce, bo po prostu jest to wręcz niebezpieczne, to jest nierozsądne i nikt przy zdrowych zmysłach w ten sposób nie podchodzi, dlatego musisz mieć jakieś kierownictwo, mentora, kogoś, kto powie ci, jak to zrobić, bezpiecznie na przykład. Więc mówię, cieszę się, ja się nigdy nie spodziewałam, że ludzie będą przychodzić do mnie ze względu na dietę, bo nigdy to nie było głównym moim jakby elementem, jeżeli chodzi o zainteresowania. Bardziej mnie ciekawiła zawsze psychika i podświadomość, natomiast zdaję sobie sprawę, że te dwa elementy, one ze sobą po prostu współgrają. Jak kostka Rubika. Jeden się u, u, element u, układa, a drugi się naturalnie ulepsza i uzdrawia i pod niego e, pięknie, płynnie e, urabia. Więc e, mu, moja, moja dzisiejsza taka lekcja i, i lekcja pokory dla nas wszystkich. Przede wszystkim bądź pokorny dla tego, co świat ma ci do zaoferowania. Bo w momencie, kiedy zamkniesz tą gadającą głowę, która mówi ale, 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 ale i stosuje stosolo- <laughs> wymówkę, wymówkologię stosowaną, jak ja się to śmieję nazywam, okaże się, że masz możliwości, które są trudne. To jest fakt. Ale które dają ci, uwaga, nowe rozwiązania. I to jest tak jak z tym słynnym gadką, ja już nie wiem, kto to powiedział, ten cytat, tak, że nie możesz się spodziewać nowych rezultatów, robiąc cały czas to samo, w kółko. Nie możesz wyzdrowieć, skoro nic nie zmieniasz w swoim życiu. Więc jeżeli ktoś mi mówi, próbowałem, no tak, a co próbowałeś? No rzucić słodycze. I ja mówię, to wszystko? Tak. Słuchajcie, ludzie na pewnym etapie przy tradycyjnej diecie są w stanie dużo gorzej się poczuć i mieć y, tak zwane objawy z y, odstawienia, powiedziałabym, detoksowe, już kiedy odstawiają mięso. I już jest to ten etap, gdzie nasze ciało i nasza psychika potrzebuje, uwaga, no chyba że jest ekstremalna sytuacja zdrowotna, gdzie trzeba robić cięcia, głodówki, posty, soki i tak dalej. Natomiast kiedy mamy jakieś takie chroniczne, jeszcze nie zagrażające życiu, z naciskiem na jeszcze, dolegliwości, to możemy sobie pozwolić na wydłużenie tych procesów przystosowawczych. Ciało musi się zaadoptować, psychika musi się zaadaptować, bo nagle okazuje się, że my nie wiemy, co ugotować, bo my całe życie jemy co? Schabowy, kotlecik, pulpecik, łopateczka, żebereczka. Ja nie wiem, co ludzie jedzą, bo ja zawsze miałam odruch wymiotny, myśląc w ogóle o, o mięsie i w większości przypadków tak to się to kończyło, że miałam odruch wymiotny nawet patrząc po prostu. No ale mniejsza z tym. Nie o mnie tutaj mowa. Um, Ludzie kochani, moi mili, nic się nie zmieni samoczynnie i proces naprawczy organizmu, czyli ten naturalny dar, jaki dała nam natura, czyli samoleczenie się, wymaga czasu, cierpliwości oraz, uwaga, poświęcenia. Poświęcenia właśnie waszych zasobów energetycznych i tego, że będziecie swój komfort chwilowy musieli odstawić. Tak jak się odstawia przy każdej zmianie życiowej. Kiedy chcesz tego, czego pragniesz, musisz złamać swój komfort, musisz wyjść poza strefę komfortu. I to się tyczy każdej dziedziny, więc mówię, dzisiaj e, opowiadam e, o odżywianiu i mówię o sposobie e, jedzenia w obliczu różnych chorób, dolegliwości, tak? Ale to się tyczy każdej dziedziny w życiu. A ludzie, którzy przychodzą do mnie, twierdzą, że już wszystkiego spróbowali, ale gdybyś wszystkiego spróbował, nie przychodziłbyś do mnie, prawda? Bo z jakiejś przyczyny nadal jest problem. I niestety przykre jest to, że ludzie po, po, potrzebują takich rozwiązań. Tak się nauczyliśmy żyć. Pigułka na to, pigułka na tamto. A problem w organizmie wciąż jest, tylko co? Niewidzialny. Bo pigułki tylko yy, zamaskowały objawy, a problem tam nadal jest i jeszcze będzie głębszy i z latami będzie się pogłębiał, a my nie będziemy tego świadomi, aż w końcu nas łupnie i wtedy co? Trwoga to do Boga. Nie? I, ale na co dzień jest ciężko zmiany wprowadzać, dlatego że co? Jeszcze nie mamy tej tutaj, o, tutaj nie mamy tego noża na gardle i nie jesteśmy jeszcze na swoim dnie i jeszcze nie łupnęliśmy głową i nie obiliśmy tyłka o samo dno. Bo dopiero w takim momencie najczęściej niestety, ale my się budzimy. I wtedy jest tylko wóz albo przewóz, lewo albo prawo. Albo żyję, albo umrę. To jest wasza decyzja, to jest wasz wybór. Dlatego yy, bardzo proszę, jeżeli chcecie sobie pomóc, najpierw otwórzcie własną głowę na nowe możliwości, że proces uzdrawiający zmiany radykalnych waszych nawyków żywieniowych, przejście na detoks, na oczyszczanie, na jedzenie surowe, później na, na przykład na dietę owocową yy, doktora Morsa. Yy, tutaj ludzie różnie mówią, doktor, naturopata, yy, nie wiem do końca, czy to jest doktor, chyba nie. Więc generalnie Robert Morse, tak? Bardzo ważna postać. Zapoznajcie się, zróbcie research na własną rękę. Nikt wam nie poda tych na tacy gotowych e, rozwiązań, bo ktoś może wam pomóc. I od tego są ludzie, do których się przychodzi, są specjalistami, praktykują, są empirykami i im się za to płaci. Natomiast oni, żeby e, dojść do tego punktu, w którym są w stanie wam pomóc, oni przeszli na sobie, przeczytali, posłuchali, zrobili głębokie rozeznanie w temacie i uszanujmy ich pracę, tych ludzi, i z pokorą podchodźmy do tego, co oni mają nam do powiedzenia i co ma do powiedzenia nam świat. Bo ja zauważyłam, że nam się wszystkim wydaje, że my wszystkiego spróbowaliśmy, ale gdybyśmy wszystkiego spróbowali, to byśmy na, nie byli w tym punkcie, w którym jesteśmy.
Ja rozumiem, że czasami nie da się pomóc, czasami jest za późno, czasami są różne sytuacje. Doprowadzamy się do skrajności, nasze ciało, nasza dusza są wykończone, nie ma żadnych zasobów energetycznych i nie ma z czego uzdrawiać. Ale ja nie chcę o takich dzisiaj ekstremalnych przypadkach mówić, bo w większości przypadków ludzie przychodzą do mnie z rzeczami, które naprawdę, jeżeli chodzi o komfort życiowy, można polepszyć. Naprawdę można polepszyć. Jestem tego dozbity, niezbitym, niezbitym, zbitym. Czasami gadam głupoty po polsku, mieszkając w Wielkiej Brytanii przez już kilka lat. Niezbitym dowodem? Także mili moi, dzisiaj tak chciałam Wam dokopać, dokopać i można mnie lubić, można mnie nie lubić, można krytykować, może Wam się podobać mój styl wypowiedzi, może Wam się nie podobać, natomiast ja chcę zatrząsnąć tam kimś po tej drugiej stronie, żebyś wziął odpowiedzialność za swoje życie. Czy to się tyczy żywienia i każdej jakiejkolwiek innej dziedziny w życiu, która jest istotna, przestańmy. Przestańmy sami siebie okłamywać i stosować wy, y, y, wymówkologię stosowaną. Ja próbowałem, ale... No, nie próbowałeś. Jak się okazuje, rozmawiamy, nie próbowałeś. Spróbuj. Zobacz. Będzie trudno. Jeżeli jesteś na to gotowy, jeżeli masz tą odwagę i te jaja, zrobisz to. Jeżeli nie, to nie jest twój moment. Być może musisz upaść tą twarzą, buch, o posadzkę i zacząć yy, się peł- pełzać, crawling, jak to się mówi. No pełzać, pełzać, żeby się wykaraskać z tego, do jakiego stanu sam się też doprowadziłeś. Nie? Także, moi mili, takie główne przesłanie na dzień dzisiejszy. Mm, nie okłamujmy się. Nie okłamujmy się. Pierwsza podstawowa zasada dotycząca zmiany samego siebie i swojego życia to jest spojrzeć na rzeczywistość, którą mamy tutaj zakodowaną w taki sposób, jaka ona jest. Na tyle, ile oczywiście mamy dostępu. Ja mam nadzieję taką cichą, że dzięki takim moim produkcjom <laughs> i takim moim gadkom być może zwrócę Waszą uwagę na coś, żebyście się sami zastanowili nad tym, jak często się okłamujemy, że już coś zrobiliśmy, ale to nie działa. Jakim prawem to miało zadziałać, skoro miałeś nieprzychylne nastawienie własne i sam od początku się sabotowałeś, na przykład nie wierząc w jakiś projekt, nie wierząc w to, że się uda, nie wierząc w to, nie będąc przekonanym. Jeżeli nie jesteś przekonany do czegoś, nie rób tego, nie zmuszaj się. Natomiast nie okłamuj się jednocześnie, że spróbowałeś wszystkiego, bo to, co przynosi rezultaty na początku, wymaga zmian, a zmiany są zawsze trudne. Zawsze. Zawsze są trudne zmiany. Ale one są elementem życia, który należy zaakceptować, bo to jest podstawowy element, tak samo jak to, że czas upływa, a my się starzejemy.
Nie jesteś w stanie zmienić swojego życia, czyli polepszyć swojej sytuacji życiowej bez zmian. A to, co my robimy i to, co widzę u ludzi, którzy do mnie przychodzą, oni nie chcą zmian. Oni chcą na poziomie świadomym. Zapytajcie, oczywiście, on o niczym innym nie marzy, ale jak przychodzi co do czego, on nie jest w stanie zaimplikować żadnych zmian w swoje życie, dlatego że to jest trudne i wymaga wysiłku. Droga wolna. Możesz mieć życie bezwysiłkowe, możesz mieć życie z wysiłkiem, to jest twój wybór. Tu nie chodzi od razu, zaraz, żeby mnie ktoś nie łapał za słówka, że tylko ciężka praca i wtedy przychodzi sukces, bo to nic nie może być w życiu tak, że idzie z oporem i że trzeba tam smarować, smarować i codziennie znajdować motywację, bo motywacja, tak jak mówiłam w jednym ze swoich podcastów, nie ma czegoś takiego. Skąd brać motywację? Był taki podcast i ja powiedziałam, że z dupy. No i to było moje podsumowanie krótkie i dosadne. Słuchajcie, wybaczcie za język, niektórym to nie będzie odpowiadać. Taki mam sposób ekspresji własnej i nie będę przepraszać za to, kim jestem i jak się wyrażam. Także moi mili, e, ściemnia się, ja niebawem muszę wychodzić. Na dzisiaj to tyle i e, zapraszam ludzi, jeżeli macie ochotę porozmawiać e, do mnie. Jeszcze nie uskuteczniłam e, swojego cennika, e, jeszcze muszę nad tym pomyśleć, jestem w trakcie jednego kursu, jestem w trakcie dużych zmian życiowych, więc to nie jest jeszcze moment w tym momencie, żeby Wam powiedzieć o swoich usługach konkretnych, co polecam y, ze swojej strony. Natomiast możemy się skontaktować i pogadać o tym. Ale yy, ze mną możecie wykonywać pracę mentalną, tak? Bo to jest absolutnie niezbędny element do tego, żeby pójść do przodu i uzdrowić swoje ciało, bo ciało to tak naprawdę jest co? Miejsce dla waszej duszy. Niektórzy mówią pojazd, ja nie lubię takiego określenia, wolę dom, świątynia. To mi się bardziej podoba. To, to mi się kojarzy od razu z miłością, ze światłem, z czymś pozytywnym, pełnym, co jest samo w sobie harmonią, idealną, doskonałą częścią natury i przyrody. My jesteśmy tego częścią. Więc <coughs> jeżeli ktoś chce, to przynajmniej się będzie starał, bo będzie próbować. Droga wolna. Ja nie oceniam, nie jestem od oceniania, natomiast dziwią mnie czasami, tak wewnętrznie, szokują te programy, w których my jako ludzie jesteśmy tylko po to, żeby być cały czas w tym miejscu, w którym jesteśmy, choćby nie wiem, jak było beznadziejnie, ale jest to coś znanego. I ten mechanizm, e, uwierzcie mi, jest w każdej możliwej dziedzinie życiowej aktualny. Czy to będzie się tyczyło odżywiania, czy zmiany partnera, czy zmiany zawodu, czy totalnie zmiany swojego życia. To nie będzie łatwe, ale jest warte. Ok? I tyle. Pozytywnym akcentem zakończam. Pozdrawiam wszystkich, no i życzę zdrowia przede wszystkim. Zdrowia i te, tutaj tego zdrowia mentalnego. Trzymajcie się ciepło.